Got me locked up.
Sam, listen. I'm gonna get you out of there.
Captain is injured. Our crew is scattered.
Got to find them. I have a bad feeling about this.
If I don't survive,
None of us will.
Siemaneczko do beściaki, z tej strony Bora, to jest gierka Tomb Raider i trzeci już odcinek z tej serii. Weszliśmy sobie do jakichś podziemi, są dziwne symbole. Spróbujemy to rozkminić. O! Ciekawe, co tam dalej będzie.
O, co ja wyprawiam?
Co, ile trupów było, czy co? <laughs> Ktoś se skreślał? Gdzie jesteśmy?
O Boże, przecież to szaleństwo.
No i dobra, i co? I pochodnie skąd mam teraz wziąć? Okej. Jest jakaś skóra. Co to?
Ta tradycyjna maska No przedstawia pełną nienawiści kobietę w przebraniu demona.
Co jest? Jak ja to mam zbadać? Nie wiem. <laughs> Z wszystkich stron ją obadam.
Na wewnętrznej stronie są ślady białej farby. Ktokolwiek używał tej maski, pochodził ze szlachetnego rodu.
Bo biała farba? Ciekawe. Da się jeszcze coś? To sprytne jest, całkiem ciekawa i fajna opcja. No nie da się, dobra. Eee... Skąd tak ktoś tą maskę ma? Czekajcie, ja sobie całą resztę jeszcze przeszukam. No spróbujemy to podpalić. Kurczę, nie ten guzicek. Odpalaj, Lara, odpalaj. Tam też coś jest.
O nie.
Co? Ołtarz śmierci. Kurwa, to jakaś rzeźnia jest. To jakaś rzeźnia, ale mam mięcho. O, sikierka. Zajebiście. Hehehe.
To już więcej nic nie ma. Dobra, wyważymy to. Okej. Tu znowu coś mamy. Co to wypadło? Czemu nie mogę tego whiskacza wziąć? Czyli co? Czyli to było tylko tak naokoło, okej. Czekan mam. Lara coraz bardziej uzbrojona, to mi pasuje. Tam nic nie było? Nie. dwadzieścia strzał tylko maksimum, to o tym muszę pamiętać. Tam znowu jest jakiś znaczek.
O, no dobrze.
Zaczynamy zabawę z, z wspinaniem chyba. Tak jest. Czemu nie mogę... Aha, dobra, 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 drabina. Do góry. Oki, taki mam nadzieję, że jej nie spadnie. Co jest? Gdzie ja jestem? W tym samym miejscu, ale mam czekan chyba, tak? Nie, kurwa, co jest? Już otwarte.
Poczekaj, sprawdzę, co się dzieje. Sam?
Jesteśmy na południowym zachodzie. Będą musieli iść ścieżką. Czeka ich trochę wspinaczki.
Co jest?
Słyszałaś? Palimy ognisko. Wypatruj dymu.
Kto to gada? Co to jest? Ciekawe. Bardzo ciekawe. No dobra, to ja wyszedłem w innym punkcie. Powolutku, spokojnie. Tam jakiś cień jest, ja już coś słyszę. Lara sama idzie.
Laro, udało ci się.
Sam.
Ale niespodzianka.
Dzięki Bogu.
Wszystko gra, to jeden z naszych.
Wybacz, jeśli cię przestraszyłem. To miejsce każdego czyni nieco nerwowym. Rozmawialiśmy z twoją załogą. Są już w drodze.
Zobacz, opatrzył mi stopę.
O, tyle mogłem zrobić.
Coś mi się ten koleś nie podoba.
Gdzie moje maniery? Przepraszam, nazywam się Matias. Jestem nauczycielem.
Mówiłem, coś mi się nie podoba.
Obawiam się, że niezbyt mi służy to życie na wyspie.
Słonko, wyglądasz na wykończoną. Usiądź sobie.
Tak.
Sam właśnie opowiadała mi o Słonecznej Królowej.
Tak, o Himiko.
Opowiesz mi więcej? Zaciekawiło mnie to.
Może trudno w to uwierzyć, ale kilka tysięcy lat temu królowa Himiko rządziła niemalże całą Japonią.
Ech. Uwielbia opowiadać tę historię.
Himiko była piękna, tajemnicza, ale także bezwzględna i potężna. Legenda głosi, że miała szamańskie moce.
I tutaj zwykle tracę zainteresowanie.
Cóż, w mitach zawsze tkwi ziarno prawdy.
Władała samurajskimi wojownikami, wspaniałą burzową gwardią. Ujeżdżali pod muchy wiatru i obracali w perzynę każdego na swej drodze. Mówi się, że słońce wstawało na skinienie Himiko, a ona władała wszystkim, na co padły jego promienie. Od gór.
Mm, Lara senna.
I co było dalej?
Sam?
Co jest?
Matias? Sam! Sam! Szlak!
Co się stanęło? O kurwa.
Nie! Sam!
Widzisz? Trzeba patrzeć, jak leziesz. O, o, wilki. Jest tutaj jeden wilk, widzę go. Dobra, łuk napięty, ile wejdzie. Jeszcze ktoś? Jeszcze jakiś wilk? Jest gdzieś, słyszę. Dostał. Wilki są cwane, sprytne, niemożliwe, żeby tak zrobiły. No ale to tylko gra. Okej, trzy wilki. Jeszcze nie. O!
Tutaj! Reyes! Znalazłam Larę! Puszczaj!
Cała brygada R R.
Dobrze cię widzieć, ptaszyno.
Nogę, nogę miałaby zgrułotaną.
Cieszę się, że was widzę. Sam jest z wami?
Była z tobą.
Była tutaj z tym człowiekiem, Matiasem, ale zemdlałam. Kiedy się ocknęłam, już jej nie było.
I po co się wam było szwendać, co?
Musimy ich znaleźć.
Zaraz, zaraz, a co z Rothem?
No dobra, rozdzielmy się. Jedno z nas pójdzie z Larą na spotkanie z Rothem, reszta się rozproszy i poszuka sam.
Ja z nią pójdę.
Nie, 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 lepiej ja.
Ja chcę tamtego, bo ma pistolet.
Umiesz się tym posługiwać?
Dawno nie strzelałem, ale pamięć powoli mi wraca.
O, właśnie, dawno nie strzelałem.
Dostańcie się do Rotha. My znajdziemy Sam i tego Matiasa.
Ale ja w takich grach zawsze wolę chodzić sam.
A dasz radę?
Tak, muszę tylko chwilę odpocząć, dzięki.
Ty, ty zaczekaj tutaj, a ja... <clears throat> ja sprawdzę drogę.
Idziesz się wylać? Hehe.
Okej.
No, ten mi się zaczyna też coś nie podobać. I chuj wie, o co chodzi.
Nie tak źle.
dwadzieścia strzał, dobra, mam jakąś umiejętność? Zero. No dobra, tak, zero, to nic z tego. <laughs> Co ja tu mogę zrobić? Co to jest?
Nie mogę uwierzyć, że naprawdę wybraliśmy się na wyprawę, żeby odnaleźć ojczyznę moich przodków. Odkąd kilka lat temu opowiedziałam Larze historię Himiko, ciągle szukała tego miejsca. Ja nigdy zbyt dużo o tym nie myślałam. To znaczy o tym, że ta opowieść mogłaby być prawdziwa. Moja babcia opowiadała mi tę historię tak, jakby to było wspomnienie. Wiele tysięcy lat temu królowa Himiko władała krainą Yamatai. Na jej rozkaz wschodziło słońce, a ona władała wszystkim, na co padły jego promienie, od gór aż po morze i dalej. Pewnego dnia jednak Yamatai po prostu zniknęło bez śladu i popadło w zapomnienie.
Ta, ta, ta. I były w tej bajce smoki. Hehe. Dobra, tu jest zejście. To, którym schodziłem. Którędy ja mam w ogóle podążać? Tam. A nie wiem. Czemu nie?
Po co ja to podpaliłem? Aha, ja nie mogę tego jeszcze rozwalić. Mogę! Surowce, tak jest. Ale jak mam ulepszyć broń? Niedostępne, co? No dobra. Tego się też będę musiał nauczyć. Tylko tam skrzynia jeszcze była jedna. On tam jest, nie. Tam skrzynia jeszcze... O, tu też jest skrzynia. Co? Dobra, dobra, tylko że ja nie mogę jeszcze.
Laro! Tutaj! Znalazłem coś!
Gdzie?
Już mi się to nie podoba.
Hehehe.
Idź pod górę! I wypatruj dużej bramy!
Widzę. Skrzynia. Kurwa, wilki słyszę? Tu jest jakiś kwiotek. Strzał nie mogę i to jest najgorsze. Co tam jest? Widzicie to? Całkiem naprzeciwko mnie? Może ja bym sobie polowanie małe urządził? Idę tam zobaczyć, co to jest. Tu jest kolejna skrzynia. Okej. Tu też chyba skrzynia? Nie.
Lara zaczyna tracić pewność siebie, więc ze względu na nią nie mogę tracić optymizmu.
A oj tam, oj tam.
Ale jest w tej ekspedycji coś, co mnie niepokoi. Ściska mnie w żołądku. Im bliżej podpływamy do Smoczego Trójkąta, tym bardziej robi mi się niedobrze. To nie jest miły rodzaj emocji. Cholera, co się ze mną dzieje? Powinnam być podekscytowana. Ta wyprawa będzie wspaniała. Muszę się pozbyć tego uczucia. Może uda mi się przekonać Larę, żeby trochę wyluzowała i przyszła się ze mną napić.
No dobra. To było to, to jest jakiś znak, nie wiem. I jaki, czego, po co. Ale jest. Pewnie potem się dowiem. Dobra. Jakieś zielonki, wilki. O kurwa.
Cholera, te uniki! Gdzie on jest? Kurwa mać! Zajebie mnie. Aaaa! Kurde, zagapiłem się, no dobra. E, biedna Lara. Nie mówcie, że ja to wszystko od nowa muszę zbierać. Nie, chyba nie.
Laro! Tutaj! Znalazłem coś!
Już mi się to nie podoba.
No, mi też.
Pod górę!
Nie ma szans. Idę tutaj, bo tu były te wilki i skrzynie. Co znaczy, że tą skrzynię już otwarłem, ale chyba tak. Skoro jej tu nie ma. Znaczy ja miałem te uniki robić? Kurde, nie zauważyłem. Dobra, idziemy do wilków. Shift. Wow, źle. Chodź, chodź, kici, kici. Dostał.
Trzeba mi było powiedzieć o wilkach, nie w toku.
Doświadczenie rośnie. Gdzie jest druga bestia? Kurwa, gdzieś tu była, nie? Dobra, jest. Nie wiem, czy dalej tam do wilków iść? Chuj wie, czy będą w ogóle, no dobra. Ja te uniki za chwilę muszę zmienić, bo te uniki są w złym miejscu. Czekajcie. Uniki muszę zmienić. Eee, B, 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 B. Kurwa, nie widzę, gdzie jest unik. Tutaj. Uniki sobie zrobimy na N U D L. No i będzie dobre. Idziemy. A, tam nie przejdę. Nie ma kurwa jakichś jeleni. Co jest? Co to jest? Fajne. Skrzynia.
Fascynujące. Dwa zupełnie odmienne style.
Baw się tam z tym fascynującym. Ja sobie tutaj jeszcze pochodzę, popatrzę, co tu jest.
Co tam widziałem? Zająca czy wilka? Słyszę wilka. Ale nie widzę. Gdzie jest wilk? Kurwa, słyszałem go przecież. Dobra, kawałek jeszcze podejdę. Na milion procent słyszałem wilka.
Kolejna kapliczka.
No widzę, widzę.
Komu oni oddają cześć?
Ciekawe. To sobie mogę znowu podpalić chyba. Gdzie te wilki? Dobra, kolejna skrzynia. Kolejna opowieść.
Whitman niesamowicie dramatyzuje. Nie do wiary, co wyprawiał podczas kręcenia tego filmu. To przecież jego robota, prawda? W końcu nie przykłada się w ogóle do naukowej części tej ekspedycji. Uspokoi się pewnie dopiero, kiedy znajdziemy Yamatai i kamery pójdą w ruch. Może i jest z niego straszny upierdliwiec, ale wie, jak poprowadzić scenę. Ja tylko muszę robić to, co do mnie należy i trzymać nerwy na wodzy. Lara o tym nie wie, ale ją też filmowałam. Chcę zadbać o to, żeby jej zasługi zostały też odpowiednio docenione.
<laughs> Nago.
A poza tym świetnie wygląda w filmie. Ma naturalny talent. Whitman pewnie oszaleje z zazdrości. Ale zanim się o tym dowie, my będziemy już siedzieć na premierze w Telluride.
Ta. Okej, dobra. Strzał tu mam pełno. Także wilki mogą mi tu wyskakiwać i nie będę się nimi za bardzo przejmował. Yy, tutaj nie ma nic już do wzięcia, nic. Dobra, beściaki, ale w tym odcinku to było na tyle. Jeśli wam się odcinek podobał, standardowo... Wiem, gdzie broń zmieniać! Na scrollu! <laughs> Okej, standardowo łapa w górę, o tym pamiętajcie zawsze. Dobra, trzymajcie się cieplutko do kolejnego odcinka z serii Tomb Raider lub do kolejnego mojego materiału. Na razie, hop, pa, pa.